Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Ja jestem Konradowidz, a to jest kolejny odcinek z gry Planet Crafter. No i drodzy Państwo, dzisiaj kontynuujemy naszą rozgrywkę w tej jakże pięknej grze. A czemu pięknej? No bo sami, drodzy Państwo, spójrzcie na te widoki. Czyż to nie jest piękne? Błękitne niebo, chmurki, jakaś planeta na horyzoncie, która jeszcze się delikatnie obraca. A po prostu coś pięknego. Na tych monitorach tu się nie powinno coś wyświetlać? Aha. A my kiedyś tu mieliśmy... To nie ma tutaj tego reaktora? Co się z nim stało? Przecież my go wybudowaliśmy ostatnio. Aha. Się nie zapisał reaktor. Dwie butelki z wodą i pręt uranowy. Potrzebujemy. Tyle powinniśmy mieć, nie? No mamy, dobra. To idziemy go tutaj postawić, gdzie stał. A stał tutaj. I teraz już mamy prąd. Teraz już mamy prąd, wszystko tutaj się robi. Za niedługo deszczyk odkryjemy. Nie, może by więcej tych maszynek do ciepła, bo jak my teraz z tym prądem stoimy, musimy iść do naszego panelu, który mamy postawiony tutaj. No osiemdziesiąt trzy, czyli mamy pięćdziesiąt kilowatów zapasu. Coś mnie, drodzy Państwo, na kicha nie wzięło. Musiałem aż wstrzymać na chwilę nagrywkę. Dobrze, zobaczmy, co my tutaj potrzebujemy. Na przykład byśmy chcieli taki podgrzewacz poziomu drugiego. On nawet mało energii pobiera, ciepło produkuje. A czego my w sumie potrzebujemy najbardziej? Tak właściwie to tego ciepła. Ciepło by się najbardziej przydało. I dobrze, krzem, żelazo, jeszcze tytan. Ehe. Pręt irydowy. My nie mamy tyle irydu, żeby zrobić pręt irydowy, a ja nie wiem, gdzie my możemy iryd, a może w tej czerwonej krainie, co tam jest? No i czerwono. Może tam spróbujemy irydu poszukać.
O, ten podgrzewacz robi dwadzieścia osiem i pół, a ten tylko cztery i pół. Czyli tamten jest o wiele lepszy, pewnie przez ten iryd, który jest w nim. Co to za nieładne ścinki? Co to się dzieje? Tutaj nie powinno być. Już ta gra ładnie, płynnie nam chodziła. Tak? Nie. Tak. Tu jest podwójna rura. Dobra. Siup. Stoi. Tu stoją w odstępie, dobrze. To ten też niech tu stanie. Proszę pracować. Do pracy rodacy, nie? czterdzieści dwa procent fasola to czterdzieści trzy, dobra. Ja sobie fasolę skonsumuję, bo ta fasola to dobra sprawa. Dobra, woda się nam będzie pomału kończyła. A nie, bo ja jeszcze mam lodu dużo. To nam się woda nie będzie kończyła, bo sobie wytworzymy wodę. Dobra, już mamy wodę. Odłóżmy sobie wodę. Tu jeszcze odłóżmy sobie kobalt. Jedzenie sobie weźmiemy. To odłóżmy. Dobra. I myślę, że jesteśmy gotowi na wyprawę. Nie. A i pan jeszcze ze dwie butle tlenu. Chociaż i tak mamy zwiększony zbiornik, ale... No cóż. Oczywiście lecimy, nie? Bo latanie jest szybsze. Zobaczymy, czy w Czerwonej Krainie znajdziemy irydy. Bo iryd jest bardzo potrzebny nam teraz. A szukanie po skrzynkach irydu to ciężka sprawa. Chociaż tam do tego naszego jeszcze chyba pierścienia by się trzeba było udać, co byliśmy. Już tą skrzynkę dobrze znamy.
Dobra, zobaczmy, co to jest żelazo. To jest żelazo, tu jest jakiś statek. Dobra. Tu jest na czerwono. Tu jest lód. Ale mamy iryd właśnie. Tego potrzebujemy. Tu jest iryd. Potrzebujemy pięćset N K ciepła. No to my niestety jeszcze tyle nie mamy. Zobaczymy, czy przy tamtym statku może nam się nie odblokowało ciepło. A tu mamy jeszcze irydy. Dobra, tu mamy iryd. To mamy. Dobra, nie wiem, czy eksploracja tamtego statku na razie ma jakiś głębszy sens. Dobra, my bierzemy iryd. Dobra. Ile my tu mamy w ekwipunku? No właśnie, my już prawie się tutaj... Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak, dobra. Deszczyk pada. Chyba. Ciekawe, czy to nam coś zmieni. Tu mamy podwójny panel do demontażu. Kucać nie możemy za bardzo. To możemy demontować? Nie, tego nie możemy demontować. Iryd oczywiście bierzemy. Aluminium. Dynia, dynia daje czterdzieści. Dobra, zrobimy tak. I użyjmy jeden tlen. Już tutaj jesteśmy i wracamy do bazy. Nie, ten piasek taki inny się zrobił. I świecący. No zobaczymy. Ale już mamy trochę więcej irydu.
I w sumie jakby teraz zebrać tamte dwa podgrzewacze, to już byśmy mogli zrobić jeden taki porządny ten podgrz-, podgrzewacz. Mi się wydaje. Zobaczymy zaraz. A ile my już mamy ciepła? sto dwadzieścia. Dobra, postawmy sobie tutaj tą stronę. W sumie mógłbyś stać i w tą stronę, no. Równo. Teraz się dobrze postawił. Pięknie. Dostaliśmy nową wiadomość. Dostaliśmy nową wiadomość, ale to teraz wszystko leci. Dobrze, więc zobaczmy, co to nam tą wiadomość przysłali. Myślę, że to jest tak. Udało mi się przechwycić dodatkowe informacje. Podobno wybudowanie bazy na większej wysokości zwiększa szanse powodzenia misji. Aha. Ale to już czytaliśmy. Aha. Nie możecie przyjść z pomocą, proszę zróbcie to. No tak, bo my tu za niedługo chyba będziemy coś mogli... No właśnie, platforma startowa. Energia minus pięćdziesiąt pięć. Tego nie możemy, ale platformę startową już tak, zobaczmy. Irydy. Hm. Czy ja mogę wytworzyć pręt irydowy, bo taki był tu potrzebny? Mogę. Świetnie. To idziemy do naszych podgrzewaczy, zobaczymy. Rozsiewacz trawy. Tlen sto osiem na sekundę? Oj, rośliny, rośliny. Tego nam potrzeba, roślin. Nasiona, a my tych nasion nie zbieraliśmy za dużo, nie? <laughs> Ciekawe, czy mamy jeszcze nasiono lirmy. Jak nie, to tam chyba w tej skrzynce było. Dobra. I ten podgrzewacz robi dwadzieścia osiem i pół.
Dobra. No tak zróbmy. Pracujcie. A my jak stoimy z energią, a jeszcze mamy naddatek. Około pięćdziesięciu. Dobra. Około pięćdziesięciu. Siano lirma. Ja muszę sobie zobaczyć w nasionach. Mamy jeszcze jedną lirmę. Dobra. Mamy jeszcze jedną lirmę. Jeszcze magnes i wodę. Magnes i wodę. Trzeba będzie iść tą wodę jeszcze zdobyć. I... Go tu w środku nie możemy postawić. Aha, czyli to musi być na zewnątrz. No i widzę, że to ma jakiś tutaj obręb, tak? Hmm. Dobra, dawaj tu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem ciekaw. Tempo wzrostu zero przecinek sześć, wzrost zero. Tlen. Produkuje tlen. Ta skrzynia co tutaj robi? Ma dwa lody w sobie. Dobra, dawaj mi to żelazo się przyda. Nie tu chciałem iść. Lecim. Na Szczecin. Lodu to my chować nie będziemy. Zrobimy sobie od razu dwie butelki z wodą. Chowamy sobie jedną do życia, jedną zużyjemy. Trzy, trzy i trzy. Czy jeszcze na jeden pręt irydowy by było? To moja fasola siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć. Dobrze. Biomasa. Widzicie, drodzy Państwo, jedenaście gramów mamy biomasy. I teraz, jak pójdziemy sobie tutaj, powinniśmy móc to jakoś wykorzystać, czy nie? osiemset sześćdziesiąt pięć. Blokuje nam laboratorium. No dobrze, to odblokuję. Aha, w sumie to tylko tyle, bo to jest nam ta kapsuła. Aha, dobra. Co, drodzy Państwo, dawno mnie tu nie było, a tu był lód. I mnie ten lód ciekawi. Czy on już tu zniknął, czy ile tutaj trzeba było? Bo już nie pamiętam, ile ciepła trzeba było wydobyć, żeby dostać się za ten lód.
Lecimy cały czas, a dlaczego? Bo tak jest szybciej, nie? Nie był ten lodowiec? Był on gdzieś tutaj? Mi się wydawało, że on tutaj gdzieś był. Może, że on już nam tu coś odblokował, tylko ja jeszcze o tym nie wiem. On był w środku tego statku? Ale trawa tam urosła, czy tylko mi się wydaje? Zaraz, zaraz polecimy. Może to nie było tutaj? Może ten lodowiec był w innym statku? W sumie? A jak już tu jesteśmy? A dekonstrukcja poziom drugi, my nie mamy jeszcze. Dawaj. Yy, niewystarczającą przyczyn wyszedł z prędkości nadprzestrzennej. Możemy wylądować awaryjnie, oby nam się to udało. Tego chyba nie czytaliśmy. Reaktor fuzyjny, nie mam zielonego pojęcia, co będziemy mogli z tym zrobić. Nie możemy tu jakiego uranu wsadzić? Ja nie widzę tutaj tego lodu. Nie widzę tutaj tego lodu. Ciekawe, co się z tym stało.
Dobra, już nie marudź, na ten poziom tlenu zdążyliśmy. Ale przez chwilę była chwila grozy, że nie zdążymy. Dobra, odłóżmy sobie tutaj te materiały, co zebraliśmy. Nasiono do roślin. Dobra, i polećmy jeszcze zobaczyć te irydy, nie? Czy jeszcze gdzieś tego irydu znajdziemy. Jeszcze trochę czasu antenowego mamy, więc powinniśmy zdążyć. Możecie, drodzy Państwo, też dać znać w komentarzu, czy taka forma odcinków się Państwu podoba. Chcielibyście więcej cięć w takich momentach, kiedy coś budujemy i zostawić tylko samą eksplorację? Możecie dać, drodzy Państwo, znać. Miłą chęcią poczytam. Zachęcam również do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji, aby być na bieżąco. Dobra, my już tu byliśmy. Tą lirmę pozwolę sobie wziąć. I w sumie wodę też. Dobra. Wylećmy stąd. Szukajmy, co tu się jeszcze znajduje. Magnes, krzem, kobalt. Iryd, uran też się przyda. Nasiono pastery raczej nie. Mikrochip jak najbardziej. Tu są takie małe paneliki, niestety niemożliwe do demontażu. To już jest możliwe do zdemontowania, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Mamy takie cudo. Niestety na nic to nam się zda. Aha, i my jesteśmy tutaj, tu są te kamienie ciemności. A, już coś my wiemy chociaż, dobra. Polećmy, zobaczmy, może tu jeszcze dalej coś znajdziemy. Coś tu jest? Przejście.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, tak tutaj się zagłębiać. O matko. Uran. Uran na ziemi. Co to, nie ma promieniowania? Ale ładnie. Ale ładnie. Naprawdę ładnie. Dobra. Lecimy stąd. A tutaj co my mamy? To nic nie mamy. Uhu. Tu jakiś chłodny klimat jest. Trzy nad stopu. Bogate te skrzynki tu. Bardzo bogate. Są jakieś kamienie. Magnes, magnes. Tu nic nie ma, dobra. Fundament w kształcie kątu. Mamy jeszcze jakieś inne kamienie. Drodzy Państwo, gdzie my jesteśmy, nie wiem sam, nie? Tu w tych skrzyniach nawet nic nie ma. Mam nadzieję, że my stąd jakoś wrócimy, nie? Niski poziom nawodnienia. Mamy radę przy tej ścianie tu?
Dobra. Aha. My jesteśmy tutaj. Dobra, już wszystko widzę, już wszystko widzę, dobra. I tutaj na górę też się da wlecieć. Chyba się nie powinno dać, ale... Ale jesteśmy, nie? Dobra, i dotleniamy się, dotleniamy, dobra, lecimy do głównej bazy. O, drodzy Państwo, to był intensywny odcinek, naprawdę, naprawdę bardzo intensywny odcinek. Lecieliśmy po Iryt, aluminium uran. Pewnie trzeba chyba szafę na uran zrobić. Dobra, mikrochip właśnie. Rakieta mapująca. Czyżbyśmy mieli robić platformę startową? To platforma startowa chyba już w kolejnym odcinku, co nie, drodzy Państwo? Co by za dużo nie było w jednym odcinku, nie? Więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, cześć, pa pa!